Cześć, z tej strony Jacek i Bober, cześć. Jak zwykle. Wczoraj odbyła się premiera Klub Milionerów. Z przyczyn wiadomych, że no po prostu w pracy byłem, czyli premierę mam dzisiaj. Wyskoczyłem sobie do kolektury i zakupiłem trzy, trzy zdrapeczki i zobaczymy, co tu, co tu będzie. Oglądałem tam dużo premier. Widziałem, że tam zwrociki jakieś dwadzieścia, czterdzieści góra. No więc tak nie za wesoło ta zdrapeczka, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż dwadzieścia złotych wpadnie. A z numerem sześć. No i lecimy. Szukamy tego sejfu. Albo liczby. Dzisiaj od rana piękna pogoda. Słoneczko świeci, ale zapowiadają zimę. I co to? Zima wiosną. Zimą była wiosna. Wszystko pokręcone. Świat stoi do góry nogami. dwadzieścia dziewięć, dziesięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, akurat czterdziestek to nie mam, zero sześć nie ma, trzydzieści siedem obok, dwadzieścia jeden, dwanaście, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, siedemnaście, trzydzieści, cztery, osiemnaście, szesnaście, trzydzieści cztery, obok dziewięć i ostatnia szansa osiem, zdrapeczka przegrana.
To z numerem czternaście. Ciekawe co tu. No to jedziemy. piętnaście, dwanaście, szesnaście, pięć, jedenaście i osiemnaście. Mamy trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, sześć, obok, trzydzieści nie mamy, siedemnaście po środku, się nie zapowiada się już dobrze, czterdzieści trzy, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, dziewięć, dwadzieścia sześć, trzynaście obok, czternaście. Hm. No kiepsko, kiepsko, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, jest osiemnaście. Huch. Jest osiemnaście, nie będziemy na zero. zero, osiem i czterdzieści. A pod osiemnastką na pewno, jak znam życie, to dwadzieścia złotych. Tak. Czyli jest jakiś tam zwrot M M M. Pierwsze dwadzieścia złotych. I ostatnia strapeczka z numerem dwa. Czy ona nam tu jeszcze coś dołoży? Mogłaby cztery dyszki dołożyć. Było drapanie na zero. Czy tak się stanie? Zobaczymy. czterdzieści siedem. Obokiem zaczynamy. trzydzieści, trzydzieści trzy, trzy, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, same wysokie teraz, dwadzieścia jeden, dziewięć, czterdzieści jeden, pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć.
osiem, trzynaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, cztery, dwadzieścia trzy obok, dwadzieścia pięć obok, szesnaście nie ma, trzydzieści sześć też nie ma, siedem nie ma i ostatnia szansa, trzydzieści cztery i niestety jadą cztery rowery M H A. Podsumowując, na trzy zdrapki wygrała jedna z numerem czternastym, dwadzieścia złotych zwrot, czyli no standard, cztery dychy do tyłu, na trzy zdrapki, dwa złodzieje. No co zrobić? Dobrze. Wymienimy sobie na jeszcze jedną. Jak nic nie będzie, to nie będzie, a jak będzie, to będzie. Czyli wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Dużo zdrowia i do następnego. Pa, pa.